Dzisiaj przedstawimy moduł dla subiekta G T o nazwie Sumator zamówień od klientów. Moduł można pobrać z naszej strony, link jest poniżej filmu i pobieramy go tutaj w sekcji pobierz wersję demo. Zapisujemy sobie na dysku i możemy go zainstalować. Pamiętajmy, że instalujemy moduł na wyłączonym subiekcie G T, dlatego że on się nam dopina tutaj do bezpośrednio do samego subiekta. Uruchamiamy instalację. Mamy pytanie o zaufanie pliku. Uruchamiam mimo to. I teraz instaluję go. I instalacja jest zakończona. Następnym krokiem będzie uruchomienie subiekta G T. Zobaczyć, gdzie jest nasz moduł. Mamy podmiot demo. Logujemy się bez hasła. Pamiętamy, że moduł wymaga zainstalowanej sfery, dlatego ja mam tutaj aktywowaną wersję próbną sfery. Następnie, gdzie możemy znaleźć moduł? Moduł możemy znaleźć tutaj w zestawieniach, wyfiltrowując je jako własne kropka com. Tu mamy sumator zamówień od klientów. Niestety w związku z tym, że pracuję na kilku ekranach, to okienko mi się zawsze na domyślnym głównym otwiera. Tutaj widzę istniejące zamówienia, istniejące zamówienia z bieżącego dnia. Po uruchomieniu modułu on automatycznie zaczytuje sobie takie zamówienia, natomiast po jego uruchomieniu zalecałbym najpierw skonfigurowanie sobie pewnych parametrów. Tak? Tutaj w sekcji zestawienie mamy parametry i mamy tu w parametrach do określenia kategorię źródłową zamówień od klientów, która ma być brana pod uwagę w przypadku wyświetlania tej listy, która jest pod spodem. Ja na razie mam uruchomione wszystkie oraz kategoria zbiorcza, tak aby program mógł nam wygenerować zamówienie i odpowiednio je oznaczyć, żeby ono odróżniało się. Tak, mamy tutaj jeszcze kilka parametrów, na przykład pytanie o to, czy wystawiać dokument handlowy po zsumowaniu. W momencie, gdy sumujemy zamówienie, może ono być automatycznie przegenerowane na dokument typu faktura lub paragon. Pytanie, czy usuwać zamówienie źródłowe po zsumowaniu, czyli kasowanie tych, które są danymi wejściowymi. Czy zamówienie zbiorcze ma rezerwować towar oraz czy sumować zamówienia dla poszczególnych kontrahentów, czyli rozbijać tak naprawdę w przypadku, gdy zaznaczymy wiele zamówień i będzie to wiele zamówień od różnych kontrahentów, ale oni będą się powielać pośród tych zamówień, program może automatycznie nam sumować zamówienia od poszczególnych kontrahentów, czyli wynikiem może być kilka sumowanych zamówień.
Czy identyfikować kontrahentów po numerze N I P, czy sumować zamówienia od najstarszego zamówienia i czy łączyć uwagi z zamówień źródłowych. To są wszystko pytania, które, parametry, na które odpowiadamy indywidualnie według naszych potrzeb. Ja natomiast zaprezentuję, jak działa nasz moduł. W tym momencie przejdę sobie do zamówień od klientów. Tak, żeby było szybciej, powielę sobie dwa istniejące zamówienia. Skrótem klawiszowym kontrol D. Tutaj mam jakieś dane już wprowadzone. To są dane przykładowe, dane demo. Zmienię tutaj na przykład na dziesięć sztuk. Skasuję sobie te dwie pozycje. Skasuję te dwie pozycje. Czyli mamy dziesięć sztuk, jedna sztuka, dwie sztuki i możemy zapisać nasze zamówienie. I zapisało się ono pod numerem dziesięć. Mamy tutaj też kolejne dla sklepu Arex, też je sobie powielę. Tutaj przygotowałem sobie te zamówienia troszkę wcześniej, aby nie tracić czasu na ich wprowadzanie. Mamy ten sam produkt, który jest w poprzednim zamówieniu, tylko w innej ilości i w innej cenie. A może dodam jeszcze tutaj na liście kolumn opis pozycji na dokumencie. Ala jeden. Taki tekścik malutki, żeby sobie opisać pozycję. Zapisałem i nasze zamówienie zapisało się z numerem jedenaście. Wracając do modułu sumator zamówień, uruchamiamy go. Znów przesunę sobie okienko. Zadziałał automatycznie filtr i pobieranie danych z bieżącego dnia, gdzie wcześniej testowałem moduł, prawda, i chciałem Państwu pokazać rzecz następującą. Ponieważ w parametrach określiliśmy, że brane pod uwagę będą wszystkie kategorie zamówień, nie wyfiltrowaliśmy ich po niczym. Widzimy tutaj dotychczas utworzone w bieżącym dniu, to są te dwa, przepraszam, to są te dwa nowe. Natomiast poprzednie zamówienia też na te firmy zostały już sumowane, czyli sumator sobie je oznacza jako już sumowane, tak żebyśmy nie popełnili błędu przy sumowaniu zamówień. Tu mamy zamówienie, które było zamówieniem wynikowym, dlatego w uwagach znajdują się wpisane informacje, z których zamówień pochodzi. Oczywiście, jeżeli ja wrócę do zestawienia i w parametrach określę sobie, że kategorią źródłową jest sprzedaż, No tak naprawdę znikną mi tutaj zamówienia, które są zamówieniami wynikowymi. I teraz co robię? Po tej liście mogę się poruszać na przykład strzałeczką na klawiaturze. Spacją mogę zaznaczyć pojedynczo, mogę też użyć kontrol A, kontrol Z, aby zaznaczyć wszystkie. Natomiast ja chciałbym te dwa zamówienia sobie zsumować i zobaczyć, co się stanie, tak? Tutaj mamy jeszcze sekcję filtrów, które nam mogą pomóc w przefiltrowaniu większej ilości zamówień, także możemy tutaj użyć filtru data, numeru, kontrahenta, N I P-u, uwag, czyli nawet po uwagach program sobie wyszuka zamówienia, które mogą być sumowane, wartości lub sumowane tak, nie, prawda, czyli możemy po, ponownie wziąć pod uwagę te same zamówienia, które już wcześniej zostały oznaczone jako sumowane. Natomiast, tak jak mówiłem, chcę uruchomić mechanizm sumowania, żeby zobaczyć, co się stanie. Proszę bardzo, zaznaczyłem dwa. Uruchamiam sumuj i teraz tak, program pyta mnie w tym momencie o kontrahenta, który ma być umieszczony na, umieszczony na zamówieniu jako kontrahent, dla którego powstaje sumowane zamówienie. Dlaczego tak jest? Nie zaznaczyłem wcześniej opcji sumowanie dla kontrahentów. Tu mam dwóch różnych kontrahentów i zasadniczo chcę sumować dwa zamówienia od dwóch różnych kontrahentów i umieścić pod zupełnie innym kontrahentem. Niech to będzie firma Gamma. Gamma. My OK, proces się zakończył, utworzono zamówienie o numerze dwanaście i zobaczmy, co się stało. Zamykam sobie sumator. Mamy zamówienie o numerze dwanaście, otwieramy. Proszę bardzo. Jest tutaj, są tutaj produkty, które znajdowały się na obu zamówieniach i przy jednym z nich pisze A L A jeden. Od razu zaznaczam, że aplikacja nie powoduje zbijania pozycji do yy, powtarzających się pozycji do jednej, chociażby z tego powodu, że jesteśmy w stanie przenosić indywidualne opisy pozycji na zamówieniach. Oczywiście tą funkcję możemy dla Państwa dopisać tak, aby produkty, te same produkty występujące w wielu zamówieniach były zbijane w jedną pozycję razem z sumą ilości i sumą wartości, sumą wartości, tak? Tutaj nastąpi sumowanie wartości, a nie jakieś uśrednienie cen, tego typu rzeczy, tylko sumowanie wartości.
Problem pojawi się w momencie, gdy będą Państwo mieli indywidualne opisy dla każdej pozycji, tak? One zostaną zamazane. Mogą być sumowane tak naprawdę, czyli te teksty mogą być złączone, ale tak naprawdę należy się liczyć z tym, że ten opis pozycji to pole, które jest takim polem edytowalnym, którym można wpisywać sobie jakieś swoje własne teksty. Co prawda ma ono ograniczenia, ale zostanie po prostu zbite w całość, prawda, i nie będzie nasz produkt rozbity na pozycji, nie będzie posiadał tych opisów. Dlatego nie zbijamy pozycji w, nie zbijamy pozycji powtarzających się w jedną. Tak naprawdę mogę zapisać i teraz nawet ręcznie, ręcznie sobie wygenerować do tego dokument. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli zmienię parametry modułu w ten sposób, aby wystawiał dokument handlowy po zsumowaniu. Ja oczywiście użyję tych samych zamówień tutaj, które używałem wcześniej, prawda? No nawet zrobię sobie ze wszystkich zamówień kolejne zamówienie zbiorcze. Dam sumuj, wybiorę kontrahenta Ala i pada pytanie, co stworzyć? Fakturę sprzedaży, paragon imienny czy paragon? No jeżeli wybiorę fakturę sprzedaży, automatycznie mam wrzucone na fakturę sprzedaży wszystkie pozycje zgodnie z cenami, które były wpisane. Też są one rozbite na poszczególne pozycje. Jeżeli na fakturze dołączę w liście kolumn ten opis pozycji na dokumencie, to też został on przepisany. Jak widzicie, został przepisany z zamówienia źródłowego. No teraz wystarczy już tylko formę płatności zaznaczyć i zapisać nasz dokument. Tak wygląda praca na module sumator zamówień, funkcji, która standardowo nie jest dostępna w subiekcie G T. Tu mamy jeszcze na końcu komunikat o utworzeniu zamówienia i zrealizowaniu jego dokumentem numer czternaście. Zobaczmy, jak to wygląda. Mamy na liście od razu zamówienie i fajeczkę o zrealizowaniu, prawda, kwocie zrealizowanej i dacie zrealizowania. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.